Witajcie rodacy. Monitorów ultrapanoramicznych coraz to więcej na rynku, dlatego ja dziś mam dla Was ciekawą opcję od Iiyamy. Zapraszam na recenzję. Sprzęt przychodzi do nas w dużym białym kartonie z wyróżniającymi czerwonymi wstawkami. Po otwarciu trzeba przyznać, że sprzęt kapitalnie jest zabezpieczony na czas podróży przez twardy styropian. W środku znajdziemy ciężkie nóżki w kształcie bumerangu plus grubą i solidną podstawkę. Tu producent bardzo minimalistycznie na górze umieścił G-Master, czyli nazwę serii swoich monitorów. GB3466WQSU-B1 jest oczywiście kompatybilny ze standardem VESA 100. Dostajemy także komplet kabli HDMI, DisplayPort zasilający i USB. Jest taki wygodny klucz do wkręcania od tych właśnie czterech śrub, by przymocować panel do podstawki. I tak naprawdę najpierw zobaczymy tył, a tutaj wiele się nie dzieje. Prostota i minimalizm, bez światełek czy ostrych krzywizn. Logo producenta u góry, poniżej dwa głośniki po 3 waty, no i to w sumie wszystko. Jedynie we wnęce schowały się pod spodem złącza. Do kabla zasilającego są dwa porty HDMI, również dwa DisplayPorty, wejście słuchawkowe, jak i dwa USB 3.0. Jak już przekręciłem monitor do prawidłowej pozycji do pracy, no to pierwsze co rzuciło mi się w oczy to wielkość. 34 cale, poziom krzywizny 1500R, no to robi wrażenie. Spaczony zawodowo od razu podotykałem, jak całość jest wykonana. Tutaj naokoło matrycy jest plastik dobrej, ale nie ekskluzywnej jakości. Na dole znalazła się lekko grubsza, chropowata ramka. Po lewej stronie producent umieścił najważniejsze informacje techniczne, jak rozdzielczość, czas reakcji czy herce. Po środku mamy małe logo, a trochę dalej w prawo znalazła się ikonka joysticka, byśmy nie musieli po omacku gdzieś go tam szukać, jakbyśmy chcieli wejść w ustawienia. Przycisk ten swoją drogą, jak się schylicie, to zobaczycie, że jest lekko podświetlany na niebiesko. Działa jak typowy joystick i po przyduszeniu pokazuje nam się menu, a te jest bardzo proste w obsłudze, co nie jest tak naprawdę czymś oczywistym, bo niektóra konkurencja pod tym względem leży. Tutaj mamy wszystkie ustawienia, jakich oczekujecie od monitora dla graczy. Zmienimy kontrast, saturację, jasność, overdrive'a, głębię czerni itd. Możemy włączyć HDR-a, ale pamiętajcie, że wtedy zablokujecie ustawienia ręczne kolorów. No niestety, to tak działa, że włączając niektóre opcje, wyłączamy dostęp do wcześniejszych. Oczywiście to nie jest wymysł Iiyamy, a tak to po prostu już działa.
Włączyłem sobie zatem parę gier i tutaj Iiyamie trzeba przyznać, że matryca jest naprawdę dobra, a to za sprawą jej parametrów. Kontrast statyczny 3000 do 1, więc czerń powinna być naprawdę czarna. Rozdzielczość 3440 na 1440 z 144 Hz odświeżania do gier to po prostu żyleta. Z zachowaniem płynności, o ile oczywiście wasz kombajn z NASA może tyle FPS-ów uzyskać. Monitor wspiera także materiały HDR, ale tutaj pamiętajcie, że jego jasność to 400 kandeli na metr kwadratowy, czyli mamy po prostu HDR 400. Jak dla mnie trochę szkoda, bo to panel 8-bitowy, a kolorów mamy 16,7 miliona. No i tak jak do lamp RGB to w pełni wystarcza, tak tutaj byłbym w niebo wzięty, by to była matryca chociażby 8-bitowa plus FRC, bo to by nam dało możliwość wyświetlania 10 bilionów kolorów. Jednak weźcie jeszcze pod uwagę cenę tego urządzenia. Porównując do konkurencji z tą samą specyfikacją, ten sprzęt jest po prostu tańszy i bardziej opłacalny. Oglądanie filmów w formacie 21:9 to bajka, a immersja wylewa Wam się na klawiaturę. Praca w programach graficznych dzięki dużemu polu roboczemu to coś, o czym każdy marzy. Miłym dodatkiem są jeszcze dwa głośniki z mocą 3 W. Tutaj grają one naprawdę w porządku, oczywiście jak na monitor. Patrząc również na szerokość i wielkość tego monitora, no to byłem ciekawy, jaki jest tutaj backlight bleeding, bo niekiedy u konkurencji są po prostu nie do przyjęcia, jak widzicie na fotce. Tutaj w moim egzemplarzu taki w ogóle nie występuje i mam naprawdę ogromną nadzieję, że to nie jest wina tego, że to egzemplarz recenzencki, a jakości i weryfikacji panelów u producenta. Niemniej jednak wielki szacun. Miałem również parę 34-calowych ekranów i wszystkie trzęsły się jak galareta. Teraz dosłownie walę w biurko i dopiero jakieś drgania uzyskuję, gdzie pozostałe by już wibrowały jak turystyczny aparat do masażu. Na pochwałę zasługują również kąty widzenia, bo z każdej strony wszystko jest ostre i dobrze widoczne. Tutaj akurat i tak w głównej mierze będziecie siedzieć przed monitorem na wprost, ale warto to odnotować. W grach nie widać żadnego smużenia, wszystko jest masełkowate i płynne, a to głównie dla graczy jest monitor, tak więc pod tym względem na 100% będziecie usatysfakcjonowani. Jeżeli chodzi o kolory, tutaj dzięki bogatemu menu możemy je sobie ustawić pod siebie, a jak już to zrobimy, no to to, co będziecie oglądać, wyglądać będzie naprawdę dobrze. Generalnie patrząc na cenę tego monitora, to jest to super solidna oferta. Oczywiście konkurencja to, co oferuje GB3466WQSU-B1, również ma i to wcześniej, ale po dzień dzisiejszy jest droższa. Tak więc decyzja należy do Was, a ja polecam.
No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.